Cześć, z tej strony Maciej. Witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z serii Moje krypto myśli. Seria krótka, do dziesięciu minut, chociaż często to przekraczam. Dzisiaj też będzie ciężko, więc będę się mega, mega streszczał. Natomiast seria w mojej opinii bardzo wartościowa, gdzie dzielę się swoim doświadczeniem i pokazuję również te wartościowe rzeczy, które ja widzę w rynku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wszystkich moich projektach N F T, tak pokrótce, po minutce, które mam w portfelu. Często pytaliście, jakie mam tak naprawdę N F T, w co ja inwestuję na tym rynku, więc chciałbym zebrać to w jednym filmie, żeby był taki łącznik, szczególnie dla osób, które później będą gdzieś tam tym się interesowały. Oczywiście wszystko, co mówię, to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko moje prywatne zdanie. Jeżeli jesteś nowy na kanale, subskrypcja, łapa w górę i lecimy z tematem. Rynek N F T rozwija się w niesamowitym tempie. Ja pamiętam, kiedy pierwszy raz zainwestowałem na tym rynku, to myślałem, że to będzie jeden projekt, że nie będę gdzieś tam szedł dalej. Dzisiaj osiem projektów w moim portfelu. Każdy jest inny, każdy wnosi inną wartość, ale każdy jest wyselekcjonowany właśnie z tego rynku, który dzisiaj jest bardzo, bardzo mocno w trendzie. Rynek N F T rozwija się bardzo szybko, ale ciągle ten market cap nie jest duży. Ciągle jest tutaj bardzo dużo do zrobienia i jeżeli trend się utrzyma, jeżeli te gry oparte na blockchainie, jeżeli tokeny N F T, które wnoszą niesamowitą wartość, pójdą w górę, to to wszystko może rosnąć bardzo szybko. Oczywiście w tego typu rynkach, rynkach młodych, rynkach ciągle jeszcze spekulacyjnych, gdzie wiele projektów nie pokazało jeszcze p-, produktu, nie pokazało gier, które będą właśnie tutaj fundamentem do wzrostu wartości poszczególnych tokenów, jest to rynek ciągle spekulacyjny i trzeba bardzo, bardzo mocno tutaj liczyć się z ryzykiem. Oczywiście nie dajcie się zwariować, ja wiem, że jest dużo informacji właśnie o N F T, natomiast w mojej prywatnej opinii warto w portfelu mieć kilka pozycji, aczkolwiek to nie jest porada inwestycyjna. Na początku zapraszam również na naszą grupę N F T Polska, także warto dołączyć. Tam mamy osoby, które nie tylko spekulacyjnie podchodzą do tego rynku, ale mamy miłośników gier opartych na blockchainie, mamy ludzi, którzy sprawdzają te projekty, kupują różnego rodzaju tokeny N F T, także warto, warto tam być. Chcesz zobaczyć, co ja mam? Chcesz zobaczyć mój portfel N F T? Zostań ze mną, łapa w górę, przenosimy się już i lecimy z tematem. Moja przygoda z rynkiem N F T, z grami właśnie opartymi na blockchain, zaczęła się od Sandboxa. Pamiętam, kiedy pierwszy raz zobaczyłem ten projekt, było dla mnie to nowe, niezrozumiałe, natomiast uznałem, że warto gdzieś tam na tym wczesnym etapie dołączyć do tego projektu. Oczywiście przeważyło tutaj to, co dzieje się dzisiaj w normalnym gamingu, tak? A więc, y, uważałem, że są pewne gry oparte właśnie o piksele, y, pewne gry, które odniosły gdzieś tam, y, sukces, no i oczywiście działałem w świecie kryptowalut, więc uznałem, że taki projekt oparty również na blockchainie będzie miał niesamowity potencjał. Pierwsze swoje działki oczywiście kupowałem za trzydzieści dolarów, więc w porównaniu z tym, co jest teraz, to było naprawdę, naprawdę tanio. Natomiast teraz, tak jak wiecie, rozwinęło to się bardzo, bardzo mocno. Cały czas tak naprawdę jesteśmy również przed oficjalnym startem gry, więc dopiero za jakiś czas zobaczymy, jaka będzie tu grywalność i czy sandbox tutaj spowoduje to, że gracze pokochają tą grę, a co za tym idzie, właśnie będą tu inwestować. Jeżeli chodzi o sandboxa, to tutaj inwestuję zarówno w tokeny N F T, a więc kupuję tutaj landy, ziemię. Jeżeli nie widzieliście jeszcze, na czym to polega, macie na moim kanale dwa filmy. Teraz u góry widzicie link do pierwszego i drugi również na moim kanale znajdziecie tutaj bez problemu. A więc moja miłość do N F T zaczęła się od Sandboxa. Sam token Sand jest to token użytkowy, tak zwany token, który służy do tego, żeby właśnie tutaj kupować różne rzeczy na marketplace zero kropka pięćdziesiąt sześć. Obecnie, słuchajcie, jesteśmy dwadzieścia sześć procent poniżej właśnie A T H, który jest na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt siedem. Mam trochę tego Sanda, oczywiście wykorzystywałem go do tego, żeby kupować landy, chociaż pierwsze landy kupowałem za Ethereum, natomiast cały czas trzymam swoje sandy, czekam na start gry, czekam na użyteczność i zobaczymy, jak tutaj to wszystko się rozegra. Drugim moim projektem, w który zainwestowałem, był projekt Terra Virtua. Jest to projekt, który do tej pory przyniósł mi największe zyski. Połowę pozycji już tutaj mam, że tak powiem, zrealizowane po to, żeby wejść właśnie w kolejne projekty N F T. Projekt mega, mega ciekawy. Jest tutaj takie czterominutowe wideo. Jak sobie tu klikniecie play, to naprawdę przez cztery minuty jest pokazane, jaki jest potencjał tego projektu. Oczywiście jest również marketplace, są karty N F T, są, są również figurki N F T, ale również aplikacja, gdzie to wszystko właśnie zbieramy i również przeniesienie do tej rzeczywistości, a więc mamy tam takie półeczki, gdzie możemy sobie ustawiać te nasze figurki N F T. Również marketplace, tak jak mówię, dla graczy, a więc bardzo, bardzo fajny projekt. Tak naprawdę moje oczy otworzyły się tutaj właśnie po zobaczeniu tego filmu, gdzie poznałem ten projekt mocniej, zresztą pokazywałem Wam to w pobudce. No i na pewno projekt przełomowy, również, również właśnie tokeny N F T, te ich są w trzy D. Tutaj macie taki obrazek mniej więcej, jak to wygląda, a więc naprawdę projekt ciekawy. Także to była moja druga pozycja. No oczywiście tutaj udało mi się już zrealizować zyski, ale część sobie trzymam. Jeżeli chodzi o Terra Virtua zero kropka osiemdziesiąt siedem, my kupowaliśmy to naprawdę tanio, bo to było bardzo, bardzo dawno temu. No i jeżeli chodzi o A T H, ono były na poziomie jeden dwadzieścia jeden, a więc jesteśmy dwadzieścia siedem procent na minusie. Także tutaj temu projektowi również można się przyjrzeć i koniecznie, koniecznie, jeżeli uznacie, że projekt jest wartościowy, obejrzyjcie ten filmik. Trzeci projekt był to projekt, który kupiłem tak naprawdę niedawno. Był to projekt Seascape. E, Tutaj był to projekt, który przede wszystkim łączył gaming, platformę z gamingową, N F T z rynkiem DeFi'owym.
No i tutaj to, co również mnie bardzo mocno przekonało, to inwestorzy, którzy zainwestowali tutaj w ten projekt, między innymi właśnie Binance. Także tutaj oczywiście czekamy wszyscy na listing na Binance, ale dużo innych bardzo wartościowych partners, właśnie Chainlink, D A O Maker, Maker, Matic, Moon, Moonbeam. Także tutaj będzie działo się naprawdę dużo, sam roadmap wygląda mega, mega, mega ciekawie. Drugi kwartał właśnie implementacja z Polkadotem, z Kusamą, także będzie tutaj ciekawie, na pewno z Barnet, z Binance Smart Chainem również będą tutaj jakieś ruchy wykonywane. Jest już pierwsza gra zrobiona przez Seascape'a, nazywa się Block Lords, będą kolejne gry, tak, oczywiście token Crown, który będzie służył tutaj do działania w tym całym ekosystemie. Sam token jest już dość drogi, słuchajcie, pięćdziesiąt dolarów. Ja kupowałem go po dziewiętnaście, także już również jest niesamowity zysk. Natomiast tych tokenów, słuchajcie, nie jest dużo, ich będzie tylko dziesięć milionów, więc tutaj również warto się przyjrzeć. Samo to, że Binance zainwestował, no i również, że ma to być DeFi'owe, daje tutaj naprawdę dużo możliwości i to była moja trzecia pozycja. Pozycja, pozycja moja ostatnia. Sorry, że nie po kolei, ale gdzieś tam tak otwierałem, żeby pokazać Wam to wszystko, a więc Arcona. Projekt, który zrobił na mnie, na mnie dość duże wrażenie, szczególnie, że po tym jak poznałem Ecomi, które już znacie, które zaraz będę Wam pokazywał, myślałem, że nic nowego w moim portfelu nie zagości, jeżeli chodzi o ten rynek N F T, natomiast każdy dzień na tym rynku mnie niesamowicie zaskakuje. Każdy dzień powoduje to, że przerzucam kolejne środki właśnie z jednego projektu na drugi i mo-, mój ten portfel N F T również się, y, tutaj mega, mega właśnie powiększa. Przede wszystkim sprawdźcie sobie Twittera. Jeżeli o-, zobaczycie filmy na Twitterze, zrozumiecie, czym jest An-, Arcona, gdzie właśnie możemy kupować działki, ale w tym wirtualnym świecie, tak? Jest sprzedaż działek i w wirtualnym świecie możemy implementować nasze tokeny N F T. Yy, Ja po, jak zobaczyłem te filmy, to naprawdę kopara mi opadła, niesamowita rzecz, a więc również widzę tutaj oczywiście bardzo, bardzo duży potencjał. No jeżeli chodzi o Arconę, yy, ja ją kupowałem za zero zero dwa z hakiem, więc już jest tam lekki plus. Obecnie jest zero trzydzieści jeden, słuchajcie, jesteśmy trzydzieści sześć procent poniżej A T H, a więc zero czterdzieści dziewięć. E, Także również temu projektowi warto się przyjrzeć. Oczywiście, e, tutaj będziemy patrzeć, jak to będzie się rozwijać. Pamiętajcie, że w tych wszystkich projektach, e, jak ja to nazwałem w ostatniej pobudce, trwa DeFi Wars, a więc nie wszystkie przetrwają. E, Po prostu ja chciałem Wam pokazać te projekty, które ja mam w swoim portfelu. A więc tutaj taka gra, która mm, będzie przenosić te nasze tokeny N F T, ale właśnie, słuchajcie, do świata rzeczywistego, tak? No niesamowita rzecz, tak? A więc możecie sobie czołga gdzieś tam na działce, którą kupicie, sobie postawić.
i pokazywać takie galerie znajomym. Także projekt fajny i w mojej opinii bardzo, bardzo ciekawy. Kolejny projekt, który ostatnio dołączył do mojego portfela, projekt, o którym Wam już kilka razy mówiłem, jest to projekt Wax. Projekt Wax, który jest na rynku od bardzo, bardzo dawna. Jest to, tak jak tutaj się nazywają King of N F Ts, to ja bym raczej ich nazwał, że to był ojciec wszystkich N F T, tak? Dzisiaj to jest ekosystem kompletny, tak? Mają swojego własnego coina, mają swój własny portfel, mają swój własny marketplace, gdzie właśnie projekty mogą listować swoje karty. One są oczywiście do kupienia za kryptowalutę Wax. Moim zdaniem dzisiaj projekt naprawdę, naprawdę niedoceniony i uważam, że tutaj może się naprawdę dużo wydarzyć, a więc również zerknijcie sobie na szczególnie roadmap, zobaczcie, co ma się wydarzyć w najbliższych czasach, bo będzie tutaj się działo. Przejrzyjcie sobie oczywiście white paper. Jeżeli chodzi o cenę tego projektu zero przecinek dwadzieścia trzy, on kosztował bardzo dużo, tak? Kiedyś, sprawdźmy sobie te A T H dwa siedemdziesiąt siedem, a więc słuchajcie, dziewięćdziesiąt procent poniżej A T H. Natomiast tak jak mówię, to jest ekosystem kompletny, tak? Mamy wallet, tutaj mamy narzędzie dla deweloperów, mamy marketplace dla, dla ludzi, mamy smart market, a więc możliwość tutaj sprzedawania i kupowania. Dużo bardzo ciekawych rzeczy. Atomic Hub to jest również dziecko Waxa, tak? A więc tutaj odbywają się te wszystkie przedsprzedaże. To, co ostatnio pokazywał N I O, a więc była tutaj przesprzedaż kart, słuchajcie, Street Fightera, które sprzedały się naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. A więc dla mnie Wax jest takim pomostem dla projektów. Też wiele osób korzysta tutaj, implementuje tutaj narzędzia Waxa właśnie do tego, żeby stworzyć gry oparte o N F T. Także tutaj myślę, że sam ten marketplace, jeżeli cały czas ten rynek będzie się rozwijać, to również ten projekt wybrałem do swojego portfela. No i oczywiście projekt, o którym mówię najwięcej, projekt, który naprawdę zmienił moje postrzeganie N F T, dlatego że oprócz tego, że dają wartość na cały rynek N F T, to mają produkty, które są licencjonowane. Nie będę tego omawiał, bo macie również na moim kanale dwa filmy, teraz u góry widzicie link, także sobie zerknijcie. Oczywiście produkt w fazie beta, czekamy tutaj na główny produkt, bo wiele rzeczy jeszcze nie działa. Za siedem dni listing na Uniswapie. Już mamy bardzo dobry wynik na tym projekcie. Ecomi. Ecomi, znajdźmy sobie, zobaczmy, jaka jest dzisiaj cena, jak to wygląda, słuchajcie, zero kropka zero zero siedem, a więc to jest ciągle dobry gem, sześć procent poniżej A T H, także, <clears throat> także tutaj wszystko rozwija się bardzo fajnie. No i to jest projekt, który, który naprawdę gdzieś tam mocniej w niego zainwestowałem, nie tylko ze względu na cenę, nie tylko ze względu na produkt, ale przede wszystkim na umowy, które, które mają. Oczywiście dzisiaj jest to pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o N F T, Jest to projekt, na który się obraziłem. Miałem go przez długi okres w swoim portfelu. To był tak naprawdę jedyny projekt oparty o N F T i gaming, który gdzieś tam kupowałem w roku dwa tysiące osiemnastym. Natomiast tutaj bardzo długo nic się nie działo. Być może dlatego, że gdzieś tam nie było tego trendu. Oczywiście nie działo się dla takiego zwykłego, szarego człowieka jak ja, który mocno nie śledził. Natomiast Enjin robi bardzo dużo w kuluarach. Enjin robi bardzo dużo rzeczy dla różnych projektów. Naprawdę dla różnych. Teraz widzieliście, widzieliście, będzie robił dla Chiliza, robi dla Lapsa, także dla kilku innych dużych projektów. No i to jest absolutnie lider tego rynku. No i uznałem tutaj bardzo krótko, jeżeli ten rynek N F T będzie tak niesamowicie się rozwijał, no to ja chcę mieć projekt, który jest liderem tego rynku, tak? Jeżeli ten rynek pójdzie do przodu, to chcę mieć tego lidera w swoim portfelu. dwa trzydzieści osiem, być może zaraz listing na Coinbase, także może tutaj się dziać. Jesteśmy dwadzieścia procent poniżej A T H, które było na poziomie właśnie trzech dolarów. No i ostatni projekt, w który ja zainwestowałem, to jest A N R K X. Również projekt z niesamowitym potencjałem. Yy, Dzisiaj właśnie trwa sprzedaż kart, które będą służyć nam do tego, żeby móc stakeować swoje tokeny. Także tutaj również będzie dużo się działo. Można zapisywać się na publiczne teksty, te, testy beta pierwszej gry i to jest również projekt bardzo, bardzo, słuchajcie, podobny mm, właśnie do Seascape'a, a więc ten projekt również będzie łączył pewne rozwiązania gamingowe z DeFi'owymi, tak? Więc temat niezmiernie, niezmiernie ciekawy. Yy, Przejrzyjcie sobie to wszystko, zapoznajcie się z white paper, zobaczcie na, na partnerów, bo tutaj pewne puzzle Wam się poukładają. Również projekt, w który inwestują giganci, także myślę, że tutaj również bardzo dużo się wydarzy. No i oczywiście jeżeli chodzi o sam kurs zero kropka jeden dziewięć, a więc też ciągle projekt tani, piętnaście procent poniżej A T H. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o mój, y, portfel. Na koniec przenieśmy się na CoinGecko. Macie tu zakładkę N F T. Tutaj możecie sprawdzać wszystkie projekty, kapitalizację, cenę, jak zmieniają się wolumeny. Możecie również wyszukiwać, słuchajcie sobie perełki, y, gdzieś tam małe projekty, duże projekty. Możecie sobie to wszystko sprawdzać, także warto tutaj się przyjrzeć. To, co w mojej opinii jest bardzo ważne, to żeby nie dać się zwariować. Tych projektów jest bardzo dużo i będzie coraz więcej. Nie wszystkie przetrwają, na miejsce jednych przyjdą drugie, oczywiście jeżeli trend się utrzyma. Natomiast sam market cap tego rynku jest ciągle bardzo, bardzo mały i to, że dzisiaj jest taki mały, y, gdzieś tam powoduje to, że ja inwestuję aż tutaj tyle, bo wierzę, że będzie to się rozwijać. Oczywiście nie wiadomo, czy moje projekty przetrwają. To, co mógłbym doradzić na tym rynku, żeby nie dać jednak się zwariować i zalać się tymi N F T, to przede wszystkim wybierać te projekty, gdzie czujecie z nimi jakąś chemię, tak, że, że jest chociaż jeden element, nie wiem, znajdziecie fajną grę, lubicie science fiction, widzicie taki projekt, który jest tani, widzicie, że gdzieś tam gra łapie grywalność, można sobie tutaj coś, coś ewentualnie podziałać. Nie wiem, widzicie Sandboxa, podoba wam, podobają wam się gry pikselowe, yy, możecie tutaj popatrzeć. Widzicie Seascape'a, widzicie, że Binance zainwestowało, nieduża ilość tokenów, yy, projekt jest w trendzie, możecie tutaj. Lubicie marketplace'y, chcecie tworzyć tokeny N F T, Y, popatrzycie sobie na, na Waxa, tak? Chcecie trochę trójwymiaru, Terra Virtua, chcecie przenoszenie do rzeczywistości, do tego realnego świata, mm, gdzieś tam możecie sobie popatrzeć na Arkonę, tak? Y, lubicie licencjonowane tokeny, y, Ecomi, tak? Także dla każdego coś dobrego, ważne, żeby nie dać się zwariować, tych projektów jest dużo. Tak jak mówię, pamiętacie, ja też chciałem mieć tylko trzy projekty, obecnie słuchajcie, osiem chyba naliczyłem. Mm, pokazałem tutaj wszystkie, także, y, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o mój, y, portfel. Oczywiście ten rynek ma dużo do zrobienia, tak jak mówię, dużo projektów się nie sprawdzi, gdzieś tam moda na N F T może również minąć, a więc trzeba liczyć się tutaj z ryzykiem, jakie, y, podejmujemy, natomiast ja idę absolutnie z trendem i staram się tutaj na tym rynku inwestować. Dzięki za uwagę, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, y, to jest filmik, który ma pokazać moje portfolio tokenów N F T. Dajcie znać w komentarzach, w co wy gracie, y, jakie wy macie tokeny i przede wszystkim zapraszam Was na polską grupę N F T Polska, gdzie rozmawiamy o gamingu, gdzie pokazujemy nowe projekty. Mamy tam trzech adminów, którzy bardzo dobrze znają ten rynek i zarządzają tą grupą, także link również znajdziesz pod tym filmem. Dzięki za uwagę, hej ekipa.